Cześć, jestem Tomaszem Niziołkiem z Pastwiska. Zaczynamy naszą relację z Emergenzy, krakowski finał w Alchemii.
Każdy z nas obcy w swoim domu, ja reliktem wieków zła. Oczy wielu gwiazd, których oni nie chcą znać, są obcy świat, jakbym nie mógł żyć wśród ludzi i nie mogąc się obudzić. Trwał w nijakim zawieszeniu. Wszystko tutaj rzeczywistość, przenikliwy wskroś. Tam, gdzie rozumieli mój ból. Teraz inny świat odrzucono w kąt. Każdy słaby odruch rąk. Żyłem tak daleko stąd. Stary, zapomniany anioł stępujący z nieba. Koronalny wyrzut masy, żywioł ognia w cichą otchłań. Nierealna rzeczywistość, powrót wiatr do szybkich prochu. Bez ucieczki w znane cienie, wstrząsa potem oka mgnienie. Zapomnieni w inne czasy.
Co? Jak się wam grało dzisiaj?
Bardzo dobrze, co prawda jako na pierwszy ogień to tak zawsze trochę hu, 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 szalenie, ale bardzo fajnie.
A mieliście trudne zadanie rozgrzać publiczność, ale chyba się wam udało.
Właśnie, no udało się i bardzo nas to cieszy, bo
Była trema?
no trochę zawsze jest, ale, <laughs> ale już jest lepiej.
Jak oceniacie szanse na zwycięstwo?
E, no mamy nadzieję, że są wysokie, ale oczywiście nie nam to oceniać, więc <laughs>
Życzę powodzenia. Okay. I czekamy na wyniki. Dzięki wielkie.
dzięki.
Nierealna rzeczywistość, bez ucieczki znane cienie, wstrząsa potem ukojenie, cichy wschód nad szarą ziemią.
A dwie kapele za nami, która się wam bardziej podobała?
Eee, no ta druga na razie, nie pamiętam nazwy, ale tak.
Wąż Piroman.
Tak.
A kobiecy wokal w Livin Fire.
Też.
Mnóstwo energii daliście publiczności. Skąd macie tyle siły w sobie?
No, tak naprawdę ciężko powiedzieć. Każdy motywuje się inaczej, każdy ma swoją siłę, bierze z innych źródeł. E, Ja na przykład staram się po prostu korzystać z życia, ile się da i stąd moja siła.
A <laughs> Livin Fire rozgrzało publiczność, weszliście naprawdę na ludzi oczekujących dobrego grania i chyba stanęliście na wysokości zadania.
E, Myślę, że bardziej trzeba było publiczność zapytać, my po prostu robimy, co do nas należy i czekamy na efekty.
A jak wam się dzisiaj grało?
E, No, mnie jak najbardziej super, dla mnie przede wszystkim liczy się sama muzyka, no i, i to była dla mnie dobra zabawa.
A jeżeli założymy, że jesteście faworytami do zwycięstwa, to kto e, najbardziej wam zagraża? Póki co zagrały trzy kapele łącznie z wami, ale może już którejś się obawiacie?
E, Szczerze mówiąc, ja nie traktuję tego jako rywalizacji, ja traktuję to po prostu jako dobrą zabawę i szczerze mówiąc nawet nie wiem, kto może być dla nas konkurentem. Po prostu bawię się tą muzyką i to jest dla mnie najważniejsze.
A tak e, samokrytycznie, jak oceniasz wasze szanse?
E, Samokrytycznie, e, teoretycznie wydaje mi się, że wyszło nie najgorzej, aczkolwiek, no tak jak mówię, tutaj jest głos jurorów, głos publiczności, więc my możemy tylko czekać i patrzeć.
Zawsze skaczesz w publiczność?
E, Staram się robić jak najwięcej szumu i staram się jak najwięcej wyzwalać z siebie energii i to mnie cieszy, więc
Okej, życzę powodzenia, dzięki wielkie.
dzięki bardzo.
I czuję, jak spod nóg mi ziemia znów ucieka, paląco zwykła śmierć człowieka. Ten dzień, co czeka cię na każdej z twoich dróg, codziennie podejmując walkę sam ze sobą, zawsze tam będzie twój, twój nieśmiertelny wróg. Tak bardzo chciałbym poczuć to, co ty. Tak bardzo chciałbym, tak jak ty, nauczyć się żyć bez zarzutu, wybrać kim chcę być i bez obaw, że będę musiał się z tym kryć. Wow. Wow. I czuję, jak spod nóg mi ziemia znów ucieka, paląco zwykła śmierć człowieka. Ten dzień, co czeka cię na każdej z twoich dróg, codziennie podejmując walkę Sam ze sobą. Zawsze tam będzie twój, twój nieśmiertelny wróg. Twój nieśmiertelny wróg. Nieśmiertelny. Proszę powiedz mi, że na pewno wstanę znów.
E, za wami występ na dzisiejszym finale Emergenzy. Jak się wam grało?
E, No znakomicie się grało. E, No szkoda, że to jest tylko pół godziny grania, ale wiadomo, że inne zespoły też muszą zagrać. Uważam, że to jest bardzo fajne miejsce w ogóle do grania, bo zawsze tutaj jest dobrze wszystko ustawione, ludzie tutaj się znają na rzeczy e, i, i po prostu wszystko słychać rewelacyjnie.
Trafiliście już na mocno rozgrzaną e, ekipę na widowni. E, jak oceniacie odbiór przez widownię właśnie?
Było w porządku, tak powiem. Nie spodziewałem się aż takiej energii.
A jak ocenia, oceniacie swoje szanse na wygraną?
No jakieś są, ale nie wiem dokładnie jakie, bo, bo, bo tak naprawdę zagraliśmy raczej dobry koncert, natomiast e, też jest duża konkurencja. No i jak na, jakby na przykład zespół Inclusion też e, robi duże show i, i też mają fajną muzykę, także no jest konkurencja, naprawdę.
Inclusion, o którym mówiłaś jeszcze przed nami, a zespołów, które wystąpiły, no było różnie, było bardziej lirycznie, było ostrzej. Kogo najbardziej się obawiacie?
Ja osobiście Livin Fire. Pograją no, bardzo fajną muzykę, stricte z lat osiemdziesiątych takiej muzyki brakuje w dzisiejszych czasach, bo ja na przykład jestem wielkim fanem takiej muzyki, a im to świetnie wychodzi po prostu.
Dobra, to życzymy powodzenia i dzięki wielkie.
Dziękujemy również za przyjście i, i za słuchanie naszej muzyki. Polecamy się, zapraszamy na następne koncerty.
Ten dzień, co czeka cię na każdej z twoich dróg. Codziennie podejmują walkę sam ze sobą. Wow, wow, wstajesz i walczysz, choć ból czasem zwala z nóg. Z każdą wygraną lepiej bronisz się przed sobą, choć zawsze będzie tam twój nieśmiertelny wróg. Twój nieśmiertelny wróg. Nieśmiertelny.
Szept o sile krzyku, natarczywy dźwięk, otoczony drwiącym mechem. Chcę wyrwać się ze snu, przebić wzrokiem mur. Kiedy dusza zacznie blaknąć, oczy stracą blask. Wybuduję swoje niebo tam, gdzie światło gwiazd. Gdy tylko w nim ukryty dźwięk. Z każdym nowym dniem w labiryncie mgieł, więc nie pytaj mnie o drogę stąd.
Będę szukał wyjścia, aż odnajdę cel. Mimo potknięć, mimo tego, że z każdym nowym dniem w labiryncie mgieł, więc nie pytaj mnie o drogę stąd. Ty tylko w nim ukryty dźwięk, ty tylko w nim ukryty sens. Znajdzie mnie. I rozejdą się szare ściany mgły. Sam ze sobą częścią mnie ten szept, ten dzień, ten błysk.
Spoko. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, bo chcecie już na pewno świętować, nie? Zacznijmy zatem od miejsca trzeciego. Trzecie miejsce tutaj w Krakowie zajął zespół Nigrum Sol i zapraszam go teraz na scenę. Zapraszamy wszystkich, jest Nigrum Sol. Niech tutaj z tej strony jurorzy sobie staną. Proszę bardzo. Drugi, drugie miejsce w Krakowie i zapraszamy ich serdecznie. Dali szału, dali ognia, away from silence! Chodźcie, chodźcie. Okej. Teraz pierwsze miejsce i na to chyba wszyscy najbardziej czekają. Jak myślicie, kto to? Nic nie słyszę. Inclusion! Inclusion! Zapraszamy chłopaków na scenę! Inclusion! Zróbmy sobie pamiątkową fotę z alchemii z finału regionalnego. A, widzisz. Chyba że mamy children jakieś. Czy ja mam trójkę, ale w domu. Słuchajcie, cheese, no dobra, no już, no nie, nie popychaj mnie tak bardzo. Cheese.